Zadrapania kota? O co tu chodzi? Słuchajcie, mam zadrapania kota.
Uuu, znam to! Ofiara kładzie się na poduszce, a narrator masuje jej skronie i opowiada historię.
I o co chodzi?
Po opowieści na rękach ofiary pojawiają się zadrapania kota.
I skąd one się biorą?
Mówi się, że pozostawia je duch kota.
Ginny, spróbujmy tego z tobą.
Okej, połóż się na poduszce, a ja opowiem ci historię. Gotowa?
O, zaczynaj.
Dawno, dawno temu żyła sobie starsza kobieta i miała kota. Mruczał i miauczał.
Co to było? Słyszeliście to?
Słyszałem miał.
Spokojnie, to tylko Musja. Amelka, połóż się. Pewnego dnia kot został potrącony przez samochód i zdechł. Kocie zadrapania, kocie zadrapania, kocie zadrapania.
Wszystko?
Amelka, pokaż ręce.
Wygląda na to, że nic nie ma.
Tak, Ginny, teraz ja opowiadam. Idziesz późno w nocy ciemną uliczką. Jesteś sama. W uliczce pełno jest koszy na śmieci i odpadów, ale wtedy słyszysz coś. Ruch w koszach na śmieci. Chcesz szybko wydostać się z uliczki, ale wtedy widzisz coś. Świecące czerwone kocie oczy. To oczy dużego kota. Biegniesz. On cię goni i skacze na ciebie. Drapie cię. Raz, dwa, trzy. Zadrapanie kota, zadrapanie kota, zadrapanie kota.
Ginny, i jak?
Normalnie, właściwie nic nie poczułam.
Dobra, pokaż ręce. <gasps> Spójrzcie, to zadrapanie!
A!
Skąd ono się wzięło? Nie było go tutaj!
Ginny, ta historia zadziałała!
Jestem w szoku, to jakieś szaleństwo!
Sprawdźmy to jeszcze raz. Max?
E nie, pasuje.
To naprawdę przerażające. Skąd wzięły się te zadrapania? Jest jakieś logiczne wyjaśnienie?
Nie wiem, jak można to wyjaśnić.
A może tak przejdziemy do kolejnego mitu?